Czekaj, czekaj, czekaj.
Cześć, siemanko, tu Bartek 21 i ze mną jest dzisiaj...
Loczek, to się nagrywa?
No, to jest gość specjalny, Loczek. I będzie otwierał Crown Chesta.
Jak się nazywa?
Otwieraj.
Nie bieda, no, krona.
No.
Zobaczymy. Gold.
140. O, 3 gemy.
3 gemy.
8 szkieletów.
Szkielet.
15 archerek. O, i epic.
Nie będzie epika. Będzie epik.
Jest!
Goblin Barrel. Ładnie.
Ładnie.
Ładny opening.
No.
Swoją drogą.
O kurde, nie mogę. Ten jeszcze.
To może dużo rzeczy ulepszy.
No.
Nie wiem, czy będziemy w tym odcinku walczyli, ale też Bartek to wam powie.
Będziemy.
Będziemy.
Mój deck to jest najlepszy taki.
Szczerze, podpowiem wam też, że mój brat ma dwie legendy, a tymi legendami jest Inferno Dragon i...
Nim wszystko wygrywam.
Czekajcie, Lava Hound.
I Archer. No i ta, ten, łuczniczka, jak ona tam miała?
Nie ma princeski. Nie ma.
Nie ma?
Miał.
A mówisz, że ma princeskę.
Miał. Powiem wam najgorszą chyba rzecz ever. Żeśmy walczyli na Draft Challenge'u i żebym pominęła tego Electro Wizarda. Za dobrze, że...
Mam Wizarda? Którego Wizarda?
Elektro legenda.
Tego?
Nie.
Nie, tego. Co?
Najrzadsza karta raz na 50 się trafia w Draft Challenge'u.
No to trudno. No i dobrze ci tak.
Ci nie chcę. Skasujecie odcinek.
Nie, dobra, żartowałem.
A to widać tu coś? Przez tą kamerę?
No nie widać. Dobra, walczymy.
Bartek wam pokaże, jak on dobrze umie walczyć. Zresztą już chyba widziałeś tego odcinki. Ile masz odcinków, Clasha?
Nie wiem, nie liczyłem.
W ogóle...
Chyba to jest piąty. Kurde, no wyłączyło mi się.
A na który ty to wrzucisz? Na który?
No super, ten już ten.
Bartek 2.1? Ty to wrzucisz na Bartek 2.1?
No.
O, może Bartek wam poleci swój drugi kanał, bo ma dwa.
Mam jeden.
Dwa.
Ten tylko mam.
Dwa!
Mam ten tylko.
Dwa!
Mam jeden!
Bartek 2.1 może na kochę.
Nie mam Bartek 2-1.
Jak nie ma?
No nie mam.
Nie masz?
No to sobie wpisz, to sprawdzisz.
Mam to.
Ale mi załatwił wieżę.
No widzicie, tak Bartek umie grać. Nie najlepiej, nie najgorzej. W sam raz.
Sam raz dla mnie.
Dobra, tam Pekka poleci. Czy to mi się nie opłacało?
Ale obiło, opłacało ci się. Nie stracisz nic.
Kurde.
Dzicz, Pekka na trójce. Wrzucisz to na YouTube'a?
No? Czy się boisz?
Nie, dawaj, wrzucaj.
Mogłem muszkieterka teraz wstawić.
O, właśnie, na ten kanał będą bardzo rzadko live leciały. Bo jak wiecie, nie mamy za bardzo czasu. Po pierwsze szkoła, po drugie mamy treningi.
No i jest zima. I o 16:30 kończymy treningi.
Debilu marzec, jest jaka zima!
Ale ten jest trochę...
3 marca
Jest! Wygraliśmy!
3 marca dzisiaj.
No tak.
Tylko że jak wy to będziecie oglądali, to pewnie będzie czwarta albo piąta, chyba że wrzuci dzisiaj.
No ale jest chłodno na dworzu, nie?
No jest chłodno.
Ósmą arenę nabiłem, dziękuję.
No Bartek taki dobry. Wy to będziecie pewnie oglądali 5, 6, czy coś takiego. Czwarty, piąty.
Uuu. Widzicie, jak jestem dobry, sam nabiłem trzecią arenę.
No dobra, daj mi teraz zobaczyć.
Kurde.
Teraz ja wam pokażę, jak się walczy. No i to.
Nie!
Czego ci?
To się opłacało, nie?
No! Daj mi teraz zobaczyć.
Ale mama mi.
Bo ja to wkleję.
Poczekaj.
Czekajcie, bo on musi przecież chcę coś zobaczyć niepotrzebnego, to jest tak ułożę. Debil!
Poczekaj! Ja ci wym...
To jest Bartka z jednym słowo, czekaj.
Poczekaj. Tu będziesz miał tak taki.
Dobra.
Najdroższy ci dam. Co? No. Co jest? To za to...
Za muszkę.
I mini.
Jezus, nie!
Nie, Bomb Tower musimy mieć.
Jezus, weź! Ja nie umiem grać Bomb Towerem.
A myślisz, że ja umiem?
No to mi nie dawaj. Ja jestem na jedynce zagram.
Poczekaj, ale poczekaj, poczekaj. Nie, nie na jedynce.
Ty se tym walcz, ja jestem na jedynce.
Nie, poczekaj.
Daj mi swój deck ułożyć.
Poczekaj.
O, i teraz będą w ogóle chyba filmiki bez kamerki. Za rok może będzie z kamerką albo za parę.
Proszę, taki? Może być.
Nie, bez Bomb Towera i bez tej chatki.
4 na 6.
Bym mógł zagrać.
Nie no, żartuję, ułóż sobie jaki chcesz deck.
Alleluja.
Ale opłaca ci się Prince'a wziąć.
Co ci powiem?
Bomber jest bardzo dobry.
Taki deck wystarczy.
Kurde! Że co? Na razie nie skopci trzeciej areny.
Ile to już? 5 minut, no to 3, no 6 prawie.
No, wystawiaj te dwie karty.
Czaj, pokażę ci trigewer.
Y.
No i szkieleton A.
Polecam kanał Y. Kanał Y polecam.
No ja też polecam, ja też go. No i teraz ten.
Czekaj, czekaj. Zenon, trzymaj tu ładowara.
Ja trzymam. No i to rozwali wieżę? Że co?
A, szkielety się rozdzieliły. Dobra, zajęły tamtą wieżę. A, że mobił. Pa. Jeszcze Giant chyba. Nie, nie zdąży.
No to już zniszczy.
Easy.
Co? Ja się męczę na każdym meczu tym.
Którym pół minuty rozwalił.
Poczekaj. Dobra, jesteś już?
No dobra, cześć.
Z King grasz?
A.
No widać.
Jeszcze raz takie kombo, tylko najpierw...
Ale mini Pekka jest zarąbista.
A wiesz co zrobię? Wiesz co zrobię? Zrobię tak, hokus pokus.
Ej no, pokazywali takie komba na YouTube'a. Ale to ci zdymiło.
Patrz.
Zdymiło ci pół tego.
LOL, co to jest? Coś ci stało się.
Poczekaj.
Ja cię wieża poprawię. Jakby coś stało się, nie myślcie, że żebym sobie poszedł. Bartek zaraz bije. O, jest Bartek.
Dobra, i pozdrawiamy WS102.
Nie, wiesz, że nie będzie miał chyba tego kanału. Jezus Maria, dzicz mi biegnie!
Czemu nie będzie miał?
Nie wiem, czy będzie miał, czy nie. Czekaj, na Witcha czekamy.
Na Witcha?
Na Witcha nie.
Czyż cię zwariował?
A, to się tam. Shut up.
Nie! Kurde, przepraszamy, małe konsekwencje z moim bratem serdecznie, bo przyjechał. On bardzo lubi grać, on gra w CS-a.
Jaka dzicz. Biegniemy na...
Jaka dzicz!
Tak się kończą walki z loczkiem. 3-0, dwa razy z rzędu.
Jeszcze, poczekaj.
To jest dwa razy.
30 mi nabiłeś.
Tak.
No.
Zaraz czwartą stary wbije. Od już czwarta. Easy się nabije. 300 koronek.
Poczekaj. Nabierz mi koronę chesta.
Jasne. No i...
A ja pierwszą, ja chcę otworzyć golda tylko. Jak coś, okej?
No.
Dobra, poczekaj.
Poczekajcie.
Poczekaj, bo...
Ej, jak będziecie Bartekowi będą widzieć pęknięcia? Czy nie? Nie, to dobra.
To my już kończymy, bo jest 9 minut. No to żegnamy się z wami. Pa i cześć. Pożegnaj się.
Nara. Pozdrawiam internet.